W drugim filmiku wędkarskim na tym kanale.
Z kim?
No, więc zaczynamy! Na razie złowiliśmy byczka i takiego ładnego leszcza. Chyba leszcza, nie wiem, nie znamy się aż tak. Pierwszy leszcz w życiu.
Tu jest leszcz. Pierwszy leszcz w życiu. Teraz wam pokażemy te zasranego, głupiego byczka.
Sumika.
Tak się głupio wpiął, że oka prawie nie miał.
No, oko się wbił. No i co, tu cztery wędeczki, nasza miejscówka zajęta niestety. No i co, tu spławiczki, tu właśnie tego leszcza gdzieś złowiliśmy.
Trochę teraz nie mamy nie mamy żywców, bo na razie nie ma miejsca i nie mamy też yy, rybki na żywca.
Tu grunciki gdzieś tam prosto. No. No, żywce nie brały na tej miejscówce.
No.
Na tamtej lepiej brały, ale następnie... O! O! Dobra, dobra. Właśnie było porządne branie. To u mnie?
Rola u, u Huberta.
Czy u ciebie? U mnie. Trzymaj, Ben. Trzymaj, trzymaj. Z drugiej strony. Mam nadzieję, że kolejny groń nie będzie siedział.
Też mam taką nadzieję.
No. Tu możesz zatrzymać.
Zrobiłem pauzę.
Ja zrobię. Kolejne branie było. Nie, nie z góry. Z góry się nie trzyma. A łapiemy wędeczki i czujemy, wyczuwamy brania. Tak, trzeba czekać i będzie zacinana rybka. Mam nadzieję, że będzie jakieś porządne branie, ale nie, to słabiutko, słabiutko. A to usiądę tutaj na ziemi. A co z tego, że cała brudna? To ciekawe.
Widzicie, jest cała brudna.
No cała mokra, to nie? To bardziej chodziło, że mokra na ziemi, ale mam nadzieję, że jakaś ora będzie za niedługo. Będzie pikanie, to zacinam, nie ma co.
Zastopować.
Muszę jakąś pierwszą rybę wyłowić.
Na razie ja... Siedzi
Siedzi. Siedzi rybka. No siedzi jakaś ładniejsza. Z tej strony przez same drzewo muszę ominąć. Pierwsza rybka dzisiaj. Na mój zestaw. Sumik. Oczywiście, że sumisko. No więc widzimy się za chwilę, jak odepniemy sumik. Ledwo moją rybę odpiąłem, a tutaj kolejna siedzi. Właśnie kuzyn holuje. Gdzieś tutaj, tutaj gdzieś. O. Jest kolejny byczor. Zaczynają się brania, zaczynają brać. O kurde, ej, to nie byczek chyba, ale maluszek. Taki dziwny ten byczek, coś powiem. Co, byczek? No byczek, ale jakiś dziwny mi się wydawał. No to jest byczek kolejny, co nie?
do kolekcji.
Kolejny byczorek.
Zaczynają się brania.
Zaczynają brać.
Bardzo na takiego, na takiego wielkiego robaka, bo dzisiaj znalazłem na rybach.
Szczęście się zaczyna. No tu sobie leżał, co nie?
No.
Takiego baga ściągnął. No, więc widzimy się w kolejnym, w kole, u kolejnej ryby.
I
Czekamy, czekamy. O, mój piknik zacinam, a nie zaciął. No i co? Nie bierze, nie bierze. Słabiutko.
Trzeba jeszcze chwilę poczekać. No dawaj, szybciej, szybciej.
Szybciej, bo za długi film wyjdzie.
Piknie sobie.
Gdzie mój spławik?
No.
O, mój spławik sobie już popłynął. O!
Siedzi.
Siedzi rybka. Nareszcie.
Nie wiadomo.
Nie wiadomo, jak nie siedzi, to szkoda. Siedzi.
Siedzi. Nie, nie ma. Nie.
Jest, rzuca się. Maluszek.
Sumik karłowaty.
Kolejny do kolekcji. Chyba będzie, to będzie, chyba na, wydajemy wyławiane sumików karłowatych z zestawu.
Ale...
Część druga. Dobra, to widzimy się za niedługo.
No.
Jest branie, zapierdalamy. Piknij zacina, mówi. Zobaczymy, czy będzie kolejna ryba, czy nie. To jest pytanie. No. No i co, przestało brać? Przestałoby tak szybko? Chłop najwięcej łowi. O!
Siedzi.
Siedzi.
Siedzi rybka.
Za chwilę się okaże.
Nie ma, puściła.
Puściła, no i dupa. Koniec w dzisiejszym odcinku, ponieważ znowu gówno bierze. Kilka byczków łowiliśmy, płoci jeszcze żadnych takich większych. Dobry dzień. Mam nadzieję, że następny raz będzie lepszy i szczupaki będą żerowały. Adios.
Adios.